Przyjechaliśmy do Ikei, żeby wybrać równe e, wycieraczki dla wszystkich, <laughs> w sensie dla nas. Więc mam nadzieję, że się uda i będą ładne, wspólne wycieraczki. Czas na wymianę. Witam w kolejnym vlogu. Jesteśmy trochę spóźnieni, ale zaczynamy weekend walentynkowo, studyjno, spotkaniowo z przyjaciółmi. Ech, idziemy z Błażejem właśnie na wystawę Titanica i lecimy, lecimy. To jest mój pierwszy bieg chyba w tym roku. Udało się. Dobiegliśmy. O. Cieszę się, że wychodzimy w domu, idziemy na tę wystawę Titanica, bo cały mój poprzedni tydzień wyglądał mniej więcej tak. Tutaj. Kim jest? Ja jestem pan Meyer. A ty? Francis David Millet. sześćdziesiąt. A ja? dwadzieścia osiem, ej, zgadza się.
No więc wystawa Titanica nam się bardzo podobała. My teraz jeszcze spontanicznie idziemy zjeść sobie z przyjaciółmi, bo umówiliśmy się z nimi chwilę przed tym, jak wyruszyliśmy na tą wystawę. I super, cieszę się bardzo. Jest kolejny dzień, czas ogarnąć się na studia, sesja, depresja, czas start. Ogólnie zapomniałem powiedzieć, że dzisiaj są walentynki, więc wiele miłości dla każdego, kto to ogląda. Lecimy na studia. Mua!
No i dużo miłości dla ciebie, Dorciu. Dużo miłości dla ciebie, Dorciu.
Zaliczyłem właśnie najgorszy przedmiot, znaczy najgorszy, najtrudniejszy dla mnie przedmiot. I co tam, że na trzy, ale zaliczone przynajmniej, więc się cieszę. Przede mną jeszcze jeden egzamin i potem tylko i wyłącznie e, ocena hiszpańskiego, żeby się dowiedzieć i już dzisiaj koniec. Kochani, ja już jestem po studiach. Udało mi się zaliczyć te dwa egzaminy, dwa przedmioty tak naprawdę. Jeden co prawda na trójkę, drugi na czwórkę, ale e, ja się po prostu cieszę, że to <laughs> już jest za mną, bo, bo ostatnie trzy tygodnie to był jakiś kosmos, jeżeli chodzi o pracę. Jakieś różne dziwne rzeczy się działy, różne jakieś sytuacje odnośnie filmików na YouTubie, po prostu jakaś masakra. Ale e, dzisiaj są walentynki. Wróciłem do domu i szykuję się już na te walentynki, robię jakąś kolację, jakaś totalna na luzie. Czekam, aż Błażej wróci y, z pracy i zobaczcie w ogóle jeszcze, jaką znalazłem y, świetną kartkę. We are the perfect pair. Mam w ogóle takie wrażenie, że, że wiecie, cały, cały komercjalizm tego święta polega na jakby y, nagłym okazywaniu miłości, kupowaniu kwiatków, czekoladek i wszystkiego. Ja chyba coraz bardziej zaczynam rozumieć, że tak naprawdę chodzi o to, żeby żeby nawet zewnętrznie, ale przypomnieć sobie w jakikolwiek sposób o tym, że to właśnie miłość napędza i jest najważniejsza w życiu.
Jakby wiecie, wśród hejtu, wśród wszystkiego, wśród tych różnych dziwnych sytuacji, które się dzieją e, między ludźmi, to, to tylko i wyłącznie ta miłość, myślę, która jest trudna, <laughs> ale, ale może coś zdziałać. Tego sobie i wam życzę, mam nadzieję się tego trzymać. Jeszcze zobaczycie pewnie urywki z wieczora, ale z wami się widzę jutro na studiach, e, <laughs> gdzie będę zaliczać dwa ostatnie egzaminy, a jeszcze wcześniej może na brunchu e, urodzinowym mojego brata, więc do zobaczenia. Ja sobie wymyśliłem, że skoro jesteśmy troszeczkę chorzy, no to zrobię posiadówę domową z oglądaniem jakiegoś tutaj, nie wiem, czegoś, e, ale no myślę, że wygląda to już bardzo fajnie. E, tutaj się robi już pizzunia, w sensie ciasto rośnie, a ja e, lecę się też przyszykować, dopiąć wszystko na ostatni guziczek i już tylko i wyłącznie czekać, jeść i cieszyć się spokojnym wieczorem. Walentynki po walentynkach, słuchajcie, jest dziewiąta piętnaście. Ja wylądowałem przed siłownią. E, stwierdziłem, że w duchu kochania siebie samego, idąc dalej z tą miłością, e, muszę zrobić coś dla siebie, bo <laughs> dzisiaj znowu, wczoraj było jedzenie, dzisiaj urodziny brata, jedzenie, sesja, stres, spotkanie z Asią i z, Bart- z Asią i z Bartkiem, e, znowu jedzenie, więc wiecie, e, to trzeba sobie chyba trochę balansować, nie? Więc zmotywowałem się od samego rana, żeby tylko wstać, e, iść na tą siłownię i mówię, no lepsze jest to niż leżenie, pierdzenie i scrollowanie, nie? No bo nic innego bym pewnie nie zrobił przed tą sesją, bo dzisiaj jest tak w miarę bardziej lajcikowo, więc, e, więc myślę, że, że tak, że e, pójdę poćwiczyć i będę zadowolony po. Teraz jest ciężko, ale będę zadowolony po. Ja to robię dlatego poczucia po siłowni. Nie przed, nie w trakcie, a po. Że jestem, będę dumny, że byłem. Dam znać.
Ja już, słuchajcie, po siłowni i jest moc. Ja się... To jakby przed, w trakcie tragedia, ale to uczucie po... Cieszę się, że byłem. Zaraz zgarnia mnie mama z Mariuszem i Matim i jedziemy do Michała na urodziny, potem lecę na te studia. No a po studiach e, Billy's i, i się cieszę, i się cieszę. Już się nie mogę doczekać. Let's go!
Bardzo ładnie.
Ja już po urodzinach brata i się cieszę, że byłem rano na tej siłowni, bo się tak najadłem, że zaraz też wybrałem pójście na pieszo, a nie jechanie tramwajem, żeby to trochę rozchodzić. No i lecimy z tym dniem dalej. Dwa egzaminy przede mną, nie dam się. Poszło zadziwiająco bardzo dobrze, jeżeli chodzi o, o te egzaminy, więc e, super. Cała sesja jest praktycznie zdana. Za tydzień jeszcze wykłady online, jakieś tam egzaminy, ale to już jest po prostu pikuś, więc, więc teraz tylko się cieszyć i szykować na imprezkę za godzinkę.